Dobry wieczór. Proszę Państwa, miesiąc temu tu na tej ławce zostali nieszczęśliwie zakochani Mirosław N. i Aneta W. Według świadków w okolicy kręcił się podejrzany osobnik ze skrzydłami uzbrojony w łuk i strzały. No, w toku czynności śledczych zatrzymaliśmy domniemanego sprawcę. Powiedzcie, jak to było.
Jak, jak? Normalnie. Tu na ławce siedział facet i facetka. Nie rozmawiali z sobą. To albo się nie znają, albo się znają. Tu wiosna, wkoło kwiaty czuć, ptaki drą ryje, a oni nic.
Proszę używać ogólnie przyjętych sformułowań. Słychać ptasie trele, a kwiaty pachną oszałamiająco.
Oszałamiająco. No, a oni nic. No to ja na takich jestem uczulony. No to wziąłem łuk i przywaliłem jednemu i drugiemu.
Wysłałem strzałę miłości.
Przepraszam, mnie wychował park.
Proszę pokazać na modelach przebieg zajścia.
To tak, tu siedziała babka, a tu siedział facet.
Proszę mówić młodzieniec i dziewica.
Aha, to ten.
Młodzieniec.
Młodzieniec siedział i czytał gazetę. Tu obok taka zdrowa dziewica. A on czyta o pogodach i pies pogryzł dziecko. Dziewica też otąpna.
Niezainteresowana uczuciowo.
O, no to ja wtedy myk, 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 myk. Od drzewa do drzewa, za łuk i sru. Wysłałem strzałę miłości.
No, jak się chce, to można, prawda? No, to proszę teraz pokazać, gdzie został trafiony młodzieniec.
Tu! I się w końcu zaczął do dziewicy dowalać. Dowalać?
Uniósł go poryw uczuć.
O, dziewica się spłoszyła, już by uciekła, no to się musiałem śpieszyć. Chwyciłem za łuk i pocelowałem do dupy.
Nieudolnie.
Tak, nieudolnie.
No.
Nieudolnie.
Proszę powiedzieć, gdzie została trafiona dziewica?
No właśnie w to nieudolnie. Wierciła się, cholera jedna.
Aj! Proszę powtórzyć.
Wierciła się jedna?
Dobrze, i co było dalej?
No kiedy pocelowałem prosto w serce, to było już za późno, bo młodzieniec się obraził. A dalej to już wiecie. Dziewica poszła do zakonu, a młodzieniec się spił.
Czyli przyznajesz się do winy.
No, a wyprę się? Trudno, odsiedzę swoje.
Odsiedzisz, odsiedzisz. A dla państwa bardzo ważny komunikat. Drodzy państwo, zdziczałe amory nadal niebezpieczne. Oto fotografie osób, w których możecie się zakochać, jeśli nie będziecie ostrożni.